Dobra, go kata. Proszę, skinek, proszę, błagam, skinek. O, projekt! To jest giga fajny skin. Wezmę ten. Projektem się nagrałem. <laughs> Pograne. Dobra, pierwszy level walisz konia.
Intriguing.
Dużo, dużo H P traci, bo chciałem nie dać Q. Widzisz, jak go bejtowałem? Takie małe rzeczy odróżniają mnie od noba. On wziął E na drugie. Ciekawe. Ale gówno. Okej. <clears throat>
Only fools.
Koks! Dobra, jeszcze... Co jest? Co jest? A, fleszuję, bo... <laughs> Czemu tu jest Aatrox stopa? Wy, ty, wy? Mm. Dobra, nie ma plamy. Chuj, nic mu nie zrobię.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Okej.
You have slain
A co dzisiaj Niemcy robią? W sumie ten Vladimir jest useless, go? On cię nie zabije. Plamę zaraz użyję.
Killing spree.
Dobra, koks. Z jakimi rangami gram? Od Irona do Golda. Dobra, jakiś połk. Zaraz przyjdę bota. Chociaż botlane to nie wygląda na diveable. Chyba ginie.
Rampage.
Ale tak dla pewności jeszcze kliknąłem E.
Killing spree.
A tak to, no, ja pierdolę. Się posłuchałem bez sensu. Siema Rave Beats, siemano. Dobra, on nie ma ulta.
To the point.
Chyba ginę. No, wyjebałem się.
Shut down.
Chuj. <clears throat> Ja pierdzielę, ale jestem greedy, co?
An ally has been slain.
Okej, git.
Unstoppable.
Kayn, co ty tu robisz? Ja was walę dwóch jak coś.
Eee, kurwa. Ja pierdzielę, jak jestem głupi! On ma flesza, no. Wiedziałem.
You have been slain.
Ej, ja jestem śmieciem najgorszym. Nie, no nie wierzę, że takie dwa pajace mnie zabijają, kurwa. Jakie elo? No to jest silver, silvery mnie ruchają. Chociaż ten Wladimir chyba ma giga golda, ale nie wiem. Dobra, powiem tak, pierdolę to. Ja po prostu puszuję i romuję, bo już jest taki moment, że ten Wladimir się tyle leczy, że to jest nie do zagrania. Nie no, na bocie jest ungankable.
Double kill.
Jednak jest gankable, zajebiście. Niby tylko ledzika dodaje profesjonali- profesjonalizmu. No, najlepiej to jakbym jeszcze miał... Eee...
Killing spree.
Kurwa, pomocy. Najlepiej jakbym jeszcze miał jakieś oświetlenie na twarz. To by też było spoko.
An enemy has been slain.
Lulu dała ulta Dravenowi, to chyba jakiś primate. No, żadna lu dobra Lulu by tak nie zrobiła. Wygrywamy to. O kurwica, a może nie?
Rampage.
Zajebiście. Oni mają trzy, cztery postacie do leczenia, nie? E, we need anti-heal. Drake, byku. Nocturne. Ja tu muszę tryhardować, bo to jest ciężka gra do wygrania. Tak szczerze. Czemu Nautilus jest przy mnie? Dobra, widzę, że każdy ma wyjebane w Drake'a.
Friends close and enemies distant.
Kurwa. Kurde, ale gówno się odpierdala. Go! Dobrze, Nautilus!
Enemy has been slain. Dominating.
Wszedłem do krzaka, żebym nie dostał autosa od niego. O, Hydra. Dobra, ży żyją, nie? A Kayn robi w tym czasie... A Kayn zrobi w tym czasie Drake'a. Ale jesteśmy chujowi. Jutro też streamek? Ziomek, ja jestem daily streamer, to ty jak myślisz?
Has been slain.
Oczywiście, że będzie.
An enemy has been slain.
Kurde, no oni nas bzykają, nie? Ja nie jestem w stanie być wszędzie. Dawaj, ulti masz.
Legendary.
Dawajcie, Baron, ty nie masz H P. Ale walimy Barona, weź kwiatka. Ej, Lulu.
Dobra, kozak. Kurde, Baron za free! O! Team! Ja to chyba na Kane'a poczekam i go zone-shotuję. Nie, on się cofa do bazy. <laughs> I miniony mu przerwą, nie przerwą. Ja pierdolę. Nie no, widzowie, muszę skupkę zrobić potężną. Siema, dzięki za trzy złote. Czemu ten donate jest taki krótki? Przeczytam go zaraz, okej? Bo teraz tryharduję. Dobra, po prostu ich zabiję solo i tyle. Kto żyje? Aatrox. O kurwa! Już nie żyje. Drake, nie wiem, Baron, wszystko możemy wziąć. A do jakiej rangi boostuję? Od Irona. Od Irona do Golda. Kurwa, Kayn. Okej, G G, nie? Baron! Ja pierdolę, no każdy mam we mnie wyjebane! O! Czemu? Każdy ma mnie w piździe. Wy, ty, wy! Nie wiem, teraz muszę przetryhardować tą gierkę, bo niby mam dwadzieścia cztery dwa, ale <laughs> giga ciężko, ziomek. Naprawdę. No. A, myślałem, że ta Lulu padnie szybciej. I tylko i wyłącznie na nim się skupiasz, aż ci wejdzie w nawyk, nie wiesz, o co chodzi. Czemu wy dżunglę robicie? Ja pierdzielę, oni WoWa grają, kurwa! Team! Legitnie WoWa napierdzielają. Farmią creepki w dżungli. Tu jest Drake, go, robimy tego Drake'a. Dobra, mamy Drake'a. Dobra, teraz Barona, chuj. Jak trzeba grać powoli, to gramy powoli. Masz tego trondla na topie, co kiedyś odcinek nagrywałeś, że ma najwięcej maestrii? Nie pierdol. Nie pierdol, że to jest ten sam. Naprawdę? My dżunglę farmimy zamiast skończyć grę.
To jest ten sam, no to ja zobaczę zaraz. Po gierce. <laughs> No po gierce mogę zobaczyć maestry. Nie ma, nie mamy dalej antyheala. Nie. Dalej nie mamy antyheala na czterech czempionów, co się w chuj healają.
Slain an enemy.
Na kacie aktualnie Conqueror czy Elektron? Zależy od przeciwnika. Oni mają Open Nexus. Co ty kurwa robisz? Jaki dobry krabik. O ja pierdolę. Gościu kraba wpierdala zamiast Nexusa. Ja prawie umarłem od tego Kane'a. No nie, no nie wytrzymam. Cofam się do bazy, jestem useless. O, ale jestem toxic ostatnio. I chuj, jestem toxic. No nie wiem, ziomek ma golda chyba, czy silvera. I ma tam nasrane dziesięć milionów punktów mastery na samym czempionie. I on farmi junglę. No on troluje. Czemu wyzywasz randoma? Bo to kurwa. To nie jest, że silver to się nie zna, to jest ziomek, co legitnie troluje. Bo dżungler mu nie przyszedł na topa. Ile A P? tysiąc sto osiemdziesiąt dwa. No nie Watroxa. Nie. Kurde, niezły flash nawet. Nie mogę się tak po prostu bić. Chociaż ładny damage. Ja pierdzielę, ja dostaję takie bomby, że to chuj. Da sam daję bomby i dostaję bomby.
Enemy double kill. A summoner has disconnected.
No i wyszedł z gry. Nautilus. Ja pierdzielę, no ja tego nie wygram. Kurwa, no nie wygram gry. Mam trzydzieści cztery. Ziomek. Gdzie jest licznik pęd? <laughs> Kurde, no kiedyś to było. Nautilus, y, ult Draven. On musi Dravena albo Wladimira zultować, albo się wyjebać jeden v pięć, bo czemu by nie? Ja pierdzielę.
Keep friends close and enemies
Pojebane jest to, że ja chyba jeden na jeden nie wygram z Wladem.
distant. I've made my choice.
Ja chciałem, żeby do mieczyka podszedł. Nie mogę się ruszyć. Zrobią coś? Nocturne!
Enemy has been slain.
Kurwa mać.
Enemy killing spree.
O, ja pierdolę. Nice, dobrze. Kurwo, stopa. On nie puszuje! End. Dobra, bijemy.
Ally has been slain.
On sobie pójdzie w chuj. Ja pierdzielę, starego szuka z mlekiem. Idę się cofnąć, bo mam low. Dawaj, dawaj, nie ma Lulu obok! No kurwa! On nie miał Lulu. I teraz to jest chuj, nie? Ale jestem wkurwiony. No i przejebiemy to. Ten nie trafił ultem.
Has been slain. Enemy double kill. Triple kill. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Pierdolę, nie wierzę, kurwa. Nie wierzę, to jest silver. Ja pierdzielę, jak się musiałem starać, żeby to wygrać. Pokaż mi tego Trundla. Ja pierdolę, to jest chyba on. Ej, to jest chyba legitnie on. Loxias siedemnaście. Nie wierzę. <laughs> Kurwa mać.